Kochani, jest 5 po 8, odwiozłam już Emilę do zerówki. Filip pojechał sam rowerem, Brian właśnie wyszedł na pociąg. Mój mąż gdzieś tu krząta się po działce, już widzę, że przycina nasze drzewka, więc będzie robota. Wiecie, jak uplanowałam sobie całkiem inny dzień, nie wiedząc, że będę miała przez pół dnia męża w domu, więc już jest zmiana planów, ale to nic. Mam ugotowaną botwinkę. Muszę wynieść tą moją rozgadaną papugę, żeby jej nie przekrzykiwać. Poza tym w szkole ruch jak w Rzymie. Słuchajcie, mamy mały parking i samochody stały, ani wjechać, ani wyjechać. Ja byłam pewna, że tak będzie, więc stanęłam po prostu pod Biedronką. W Biedronce to w ogóle u nas pustki. Ja nie wiem, czy to jest zrobione po to, żeby my wykupywali to, co jest, bo byłam 15 km od nas w Biedronce i tam jest wszystko. Także takie sztuczne wykupywanie, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, może nie mają dostawców, może nie mają, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, nie wnikam. W każdym bądź razie wzięłam tylko podstawowe rzeczy. Mam nadzieję, że przyjdzie mi dzisiaj ta suszarka. W sumie myślę, że przyjdzie, bo już przyszło mi powiadomienie, że będę miała. Będę też miała jakąś paczkę od kuriera. Nic nie zamawiałam, więc to będzie jakaś paczka niespodzianka. Więc czekam tym bardziej. Poza tym jeszcze przyszły moje botki. Za chwilę Wam też w filmie pokażę. Ja zaczynam dzień kawą. A Was witam i proszę o te łapki. Jeśli nie subskrybowaliście, to zasubskrybujcie kanał i życzę Wam miłego oglądania. Będę z Wami robić śniadanie, tylko coś mi tu się odbija. O, może tak lepiej? Jeszcze Was przetrę. W sensie kamerę. Uwaga, będzie ciemno przez chwilę. I lepiej? Nie wiem. Robię właśnie śniadanie dla mnie i dla męża. Mam chleb biedronkowy. Właśnie, w Biedronce dzisiaj jest 2 plus 2 gratis. Dajcie znać, co kupiłyście. Ja nie kupiłam nic, ale to może dlatego, kurde, uciekłam z kadru. Może dlatego, że nic tam nie było. Tak jak mówię, właśnie te półki u nas to są takie puste. Po drugie, to ja już chyba też mam, spotkałam właśnie koleżankę, chyba mamy przesyt, bo no co, garczki wezmę, jak ja mam Thermomix, to teraz więcej w Thermomixie niż w garczkach. Garczków mam dwie szuflady, nie, jedną szufladę i druga to jest Te pokrywki do nich. No ale patelnie, no to patelnie też używam tylko z Tefala, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Boże, jaki twardy ten chleb. W sensie skórka. Wzięłam z Biedronki tylko dwa czosnki, bo to są te olbrzymie, Gladiator się nazywają. I tutaj Wam pokażę, jakie olbrzymie te czosnki są. To jest jeden czosnek wielki. Ja te czosnki już miałam z Biedronki i są super.
Wypadek.
Przerwałam na chwilę, bo wszedł mąż i mówi tak, wypadek był. Obcina drzewka wszystkie. Obcina drzewka, więc przyniósł mi, że się stał wypadek, no i takie dość duże, ładne jabłko mu spadło. W sensie obcięło się, a nie chciał go wyrzucić. O czym mówiłam? A, że wzięłam sobie właśnie te czosnki. Jest bardzo duży wybór kwiatków właśnie takich, no, jak się to mówi? Cebulowych. Więc jeśli chcecie, żeby coś działo się już od wiosny na waszym ogródku, to macie właśnie fajny moment, żeby sobie to kupić. Ja muszę w ogóle przeglądać moje czosnki, bo moje czosnki zrobiły się teraz takie małe, bo ja mam już takie czosnki, tylko zrobiły się malutkie, one po prostu trzeba by było wykopać i zobaczyć, co tam się dzieje i może je odżywić. Łyk kawy. Wiecie, co się stało wczoraj? Wczoraj był 1 września. Moja Emilia jest tak uparta jak ja. Moja mama mówi, że ten upór ma po mnie, ale ja faktycznie jak sobie coś umyślę, to po prostu musi to być moje albo muszę to zrobić tak po swojemu, bo muszę, no. No i Emilia jest taka sama i wiecie, co zrobiła wczoraj Emilia? Uparła się, że pójdzie na różowo, w różowej sukience. Ja jej mówię, że wszystkie dzieci będą na biało-czarno, biało-granatowo, że przecież ma sukieneczkę, możemy ubrać spódniczkę czarną, białą koszulkę. Nie, nie, i tupała, i nie, to ona nie idzie i coś tam. Mówię, Emilka, będą wszystkie dzieci tak, bo to jest początek roku szkolnego, trzeba ubrać nie. Jestem się, dobra, okej. Ubrałam ją na różowo, słuchajcie. I pojechałam z nią wcześniej i dzieci są już na placu. Emilia moja się rozgląda. Im bliżej dzieci, moja Emilia już czuje, że moja ręka idzie coraz bardziej do tyłu, więc ona się zaczęła chować. Zauważyła, że jest jako jedyne dziecko na różowo. No ale nic, ja twardo idę, bo wiem, że dzieci weszły tam jeszcze do szatni. No i są faktycznie wszystkie te koleżanki Emilii. Emilia się moja rozgląda, chowa się za mną, mówi, dobra mamusiu, już następnym razem nie będę taka uparta. Pozwoliłam jej popełnić błąd. Kucnęłam przy niej i mówię, i co? Jedziemy się przebrać? Pędem, słuchajcie, pędem do samochodu. Znaczy ona tak się cieszyła, że jednak się przebierze. Ja już miałam wszystko gotowe, bo ja wiedziałam, że i tak ona zrozumie, że no miałam nadzieję, że zrozumie, że popełniła błąd, że jako jedyny rodzynek będzie na różowo i będzie jej po prostu głupio. Więc wpadła w sukienkę, przebrała nawet opaskę, słuchajcie, bo miała opaskę, śmialiśmy się właśnie z taką mamą, z Kasią, bo nawet opaskę potrafiła przebrać na czarną, bo miała różową.
I już dołączyłyśmy do apelu, do całych tych dzieci jak uczeń, a nie jak zwykła dziewczynka z drogi, tylko i jechała do domu i mamusiu, ja już nie będę taka uparta, ty wiedziałaś lepiej. Ja chciałam, żeby po prostu zrozumiała, że popełniła błąd, niech popełnia błędy, niech ona się uczy, niech wyciąga wnioski, by tak samo było z chłopakami, że okej, dobra, może być, to twoja decyzja, to ty się będziesz głupio czuł. I tak samo to było z Emilią, także ona się szybciutko przebrała i czuła się fajnie, jak już wyglądała jak cała reszta dzieci, więc... A początek co? Początek nie było ich pani, bo się pochorowała, będzie chyba od wtorku. Nie ma jeszcze dzisiaj stołówki, więc musiałam jej spakować, kazała sobie kupić winogron, więc dałam jej winogron, dałam jej kanapeczkę, dałam jej picie. I co jej dałam? A, takie suche talarki, o tutaj są. Usypałam jej parę i popędziła w podskokach, no ale tam dzisiaj jeszcze było takie, mówię, duże zamieszanie. Ja chyba jak w większości szkół. Patrzę, bo mój Fido mości się na poduszce i będzie spanie. Dobra, słuchajcie, lecimy, bo przyszły moje buty. Tu w ogóle ubrania do oddania po Filipie, bo tak wyrósł, że amen pocierzył. Przyszły moje buty, już Wam pokazuję. Nie, to nie jest ta strona. To są buty ze strony Royal Fashion. Proszę bardzo, tak to wygląda. I tak prezentują się moje botki z takim dość dużym wycięciem na, zaraz będziemy mierzyć, dziewczyny, na kostce, proszę. I one są takie zamszowe. Ten kolor tutaj jest przekłamany, słuchajcie, one są, o właśnie takie, tak jak teraz pokazuję. I z tej strony mają zamek. Bardzo podoba mi się to, że to jest naprawdę niewysoki obcas, taki kwadratowy, więc będzie fajnie, wygodnie, mam nadzieję, zaraz będziemy wszystko wiedzieć. I one są takie półokrągłe. Ja chciałam do takiego tupania do przedszkola, na zakupy. Także nic takiego bardzo eleganckiego, ale chciałam, żeby to było wygodne i pasowało do wielu stylizacji. Myślę, że kolor jak najbardziej. Trochę się boję tego, czy to nie będzie za bardzo mi odstawało, bo ja mam dość szczupłą nogę i potem właśnie jak jest jakiś taki kozaczek do góry, to mi dużo odstaje. Zaraz to zobaczymy, zmierzę i będziecie widzieć. Tutaj jest drugi. Całkiem nieźle to jest wykonane. Za chwilę Wam powiem, ile za nie zapłaciłam, bo szczerze to nawet nie pamiętam, bo wtedy co oglądałam, to oglądałam ich tak dużo, że w końcu nawet nie wiem, na jaką cenę się zdecydowałam, ale wiem, że były niedrogie. Na pewno myślę, że przed 70 zł. No wiadomo, że to nie są ocieplane, bo to są takie na jesień, no już nawet na teraz, rano jest zimno, wieczorem też jest zimno, także dobra, mierzę, już tyle nie gadam.
Robię sobie miejsce tu, siadam, wyjmuję. Widzicie tam coś? Widzicie? Papiery z obu. Dość lekkie. Fajnie, że będzie, mam nadzieję, ten obcas na tyle wygodny, żebym mogła właśnie biegać. Już Wam mówię. No, nie wiem, czy mi nie będą odstawać. Kurde, te stopki są... To jest właśnie ten problem. Muszę mieć mniejsze stopki. Jeszcze niższe. Okej. Kurde, czy będziecie widzieli? Dobra, stanę na schodach. No i jak to widzicie? Widać mi kawałek stopki, więc albo schowam, albo muszę mieć... Ja z góry je widzę, a wy chyba nie widzicie. Kurczaki, jakby to zrobić, żebyście widzieli? Obniżę tak, żebyście widzieli moją nogę. O, i fajnie to wygląda, bo właśnie tu jest ta goła kostka. No i jak tam nie wystaje mi, ja idę do lusterka, przytuptam trochę tu. Nie, fajnie to wygląda, podoba mi się. I są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Właśnie o to mi chodziło. Fajnie wyglądają już w połączeniu z tymi jeansami. Ej, ja bym mogła normalnie biegać w nich. Tak, elegancko. Napiszę Wam cenę, bo po prostu nie pamiętam, muszę wejść. A kupowałam je przez Allegro, tak? Tak, przez Allegro. Tak to wygląda. One mają tutaj takie cięcie. Odcięcie, cięcie. Widzicie to? Poruszam trochę. Tak. Ale jeśli szukacie czegoś mega wygodnego, jasnego, bo ja lubię jasne buty, to polecam, bo naprawdę będzie wygodnie. No, jest obcas, ale jest naprawdę fajnej wysokości i fajnie to jest rozłożone. Kurczę, podobają mi się. No, i żadne pieniądze. Dobra, dobrze się zdecydowałam. Zamki wyglądają tak. No trochę to odstaje, bo ja wiadomo, mam szczupłą tą nogę, ale wcale mi to nie przeszkadza. Jak stanę normalnie, to mi tego nie widać. No jak będę chodzić, to trochę będzie widać. Zamszowe, no to trzeba dbać faktycznie, ale słuchajcie, ja wszędzie autem. Już zresztą miałam w zimie takie jasne zamszowe i nie było żadnego problemu. Także tym bardziej teraz w takich ciapach, bo ja zazwyczaj to albo trampki, albo adidasy, a właśnie chciałam, żeby był taki niewielki obcasik. Dobra, tyle tego zachwytu tymi jakże zwykłymi butami, ale myślę, że spodobają się Wam. Moi kochani, wszystko jasne, ja już wiem, co, po prostu skąd ta paczka od kuriera. Mówiłam Wam, że ja nie zamawiałam kompletnie nic i w szoku byłam. Myślałam, że po prostu jakaś pomyłka nastąpiła i zamiast do paczkomatu ta suszarka, na którą czekam, przyjdzie kurierem, ale byłam w błędzie. To paczka od Basic Lab, to jest kolejna paczka PR-owa, ja nie mam współpracy. I zobaczmy, co tym razem przyszło. Słuchajcie, karteczka nowości. Ja miałam emulsyjne serum z czystym retinolem 0,5%, ale ja miałam Słabsze, 0,3%. Ja za chwilę przyniosę kosmetyki, jakie sama sobie kupiłam i jakie wcześniej też, bo to jest druga paczka PR-owa od Basic Lab. Tak to wygląda. Pudełeczko, pięknie zapakowane. A, to będzie taka szufladka. Fajnie, bo tu jest... Taram! I wyjeżdża. O, ile dobroci! Słuchajcie, jak się cieszę. To jest to, że ktoś po prostu zupełnie za darmo, bo ja mówię, nie mam współpracy i wiecie, że ja chciałam bardzo przetestować te kosmetyki i ja za pierwszym razem kupiłam sobie je sama. Potem firma Basic Lab się odezwała i teraz już drugi raz wysłała mi paczuchę. Słuchajcie, ręczniczek z logo Basic Lab. Anka. Nie mam jednego paznokcia, sorry. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Do mycia twarzy, super ekstra. Ale widzę, że do mycia twarzy jest coś jeszcze. Ja nie miałam nic od nich do mycia twarzy, więc wow, dermatologiczna emulsja myjąca do skóry ultrawrażliwej. Ekstra. I przy retinolu stosowaniu musicie pamiętać właśnie o bardzo delikatnym oczyszczaniu twarzy, ale takim dość dogłębnym i o tym, żeby używać SPF-a, najlepiej 50. Ja mam dwa kremy, bo jeden to jest lekki krem ochronny SPF 50. Jeden z nich kupiłam, drugi dostałam. A tu jest lekka emulsja ochronna i ja wolę właśnie tą emulsję niż krem. Krem bieli i śmierdzi. Ja mówiłam Wam, w ogóle niektóre te kosmetyki śmierdzą, ja czasami mówię, że jak ryba, no a mój mąż mówi, a nie lubisz ryby? Przecież ryba śmierdzi, ale jest bardzo dobra i zdrowa. I tak samo jest tutaj z tymi kosmetykami, bo one niektóre właśnie tak zajeżdżają, ale to jest moment taki, że za chwilę to się wszystko utlenia i tego zapachu nie czuć, dziewczyny. Także spoko, smarujecie się, dwa głębsze wdechy gdzieś tam i za chwilę tego już po prostu nie czuć, ja przynajmniej tak robię. Słuchajcie, no i właśnie mamy, tak jak mówię, poczekajcie, ja zaraz przyniosę sobie to, co ja miałam, bo ja mam opakowanie z tego, co ja sobie kupiłam, to serum i porównamy, czy mam rację. No i dobra, słuchajcie, tak, miałam rację. Ja miałam emulsyjne serum, ja to bardzo lubiałam. 0,3% czystego retinalu, a tu jest retinol. Poczekajcie, retinolu. I 5% to jest ta właśnie nowość od nich w pudełeczku. Słuchajcie, nie popełnijcie mojego błędu. Używając właśnie tych kosmetyków retinolu, retinalu, musicie stosować je na początku co czwarty, piąty wieczór. Nie róbcie tego tak jak ja. Ja co drugi wieczór, a bo co oni tam wiedzą, co mi się stanie, nic mi na pewno nie będzie, niech to działa, niech tu się dzieje, niech widzę efekty. Wiecie co, moja skóra została poparzona w miejscu nosa, miałam koło oka, skóra po prostu spękała mi, zrobiła się czerwona, podrażniona, wysuszona, mocno wysuszona. Ja po prostu przyspieszyłam, a piszą Wam, że tego się tak nie stosuje. Także jeśli chcecie mieć naprawdę efekty retinolu, no to nic na siłę.
Co 2 tygodnie możecie sobie to skracać o jeden dzień, więc już nie co 4-5 dni, tylko na przykład co 3-4 dni stosować ten retinol, obserwować swoją skórę, używać właśnie kremów z SPF-em, super ekstra oczyszczać i będziecie widziały efekty. Słuchajcie, ja, widzicie to? Ja nie mam żadnego rozświetlacza. Nie używam rozświetlaczy, bo ja po prostu nie umiem nawet tego ładnie nałożyć. Wiecznie mi jakaś taka tu wyżej, tam niżej ta tafla wyszła, ale patrzcie się to. Ona się błyszczy. Ona żyje. Ja po prostu jestem w szoku, jak dobrze te kosmetyki na mnie wpływają i ja na pewno nie zmienię ich na żadne inne. Jestem tego absolutnie pewna. Musiałam trochę poczekać. Poczekajcie, miesiąc to używałam tak na trwało, a z pierwszej kosmetyki kupiłam sama właśnie wczesną wiosną, a miesiąc używam tych od Basic Lab, które przyszły w paczce PR-owej wcześniej. Także widać efekty. Moja skóra jest rozświetlona, nawilżona, bardziej zwarta. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Nie mam żadnych podrażnień, jedynie to, co tu, to jest efekt tego, że za chwilę będę miała miesiączkę. Niestety, tak jeszcze u mnie to działa. Skupmy się na tym, co dostałam jeszcze. Słuchajcie, serum regenerujące strukturę skóry z ceramidami 1%, probiotykiem 2%. Słuchajcie, ja to przyniosłam te kosmetyki, mi się zdaje, że ja to mam. Czy to jest to samo? Tak jest. Także spoko, mamy zapas. I też Wam bardzo, bardzo polecam. Proszę bardzo. I to są kosmetyki właśnie ekstra, bo Wam piszę tutaj, o, czy stosować na dzień, czy stosować na noc. Widzicie, macie zaznaczone. Także ja sobie te pudełka po prostu zostawiam. Nie, ja Wam powiem szczerze. Jest kubka, gdzie jest na dzień, a jest kubka, co jest na noc i tak mi się nie miesza i tak jest dla mnie najszybciej, najporęczniej. No bo tego czasu nigdy nie mam aż tyle, ile bym chciała. O ile wieczorem nie ląduję, że tak powiem, na pysk, to sobie mogę siedzieć i delikatnie wszystko wklepywać, wsmarowywać. To jednak rano to jest jednak szybko. Ja po prostu najpierw myję twarz, potem nakładam jedno, myję zęby, to się wchłania. Potem ubieram się, nakładam sobie drugie i jak idę wypić kawę, wypiję kawę i dopiero nakładam kosmetyki kolorowe, żeby to wszystko miało czas wchłonąć, ułożyć się. I no, samo to, że krem z SPF-em, no to musicie odczekać, żeby on się fajnie ułożył, a w ogóle to Wam powiem, że krem z SPF-em na pewno wiecie, że powinno się wklepywać i poprawiać w ogóle co 2-3 godziny, żeby on dbał o naszą skórę, żeby nam schronił przed tym, żeby nie powstawały właśnie przebarwienia posłoneczne. No ja tak nie robię, ja Wam powiem szczerze, że jak się wmaluję rano, to najczęściej chodzę w tym makijaż do wieczora, chyba że już wiem, że nigdzie nie będę chodzić, nikogo straszyć, no to sobie zmywam i nakładam właśnie pielęgnację, ale to się naprawdę bardzo często, bardzo rzadko zdarza, bo Czas, po prostu nie mam czasu, ale przy tych kosmetykach naprawdę nie potrzebujecie dużo czasu. A teraz właśnie, bo ja nie mam żadnego kodu dla Was, no bo ja po prostu nie mam współpracy z Basic Lab, ale ja wiem, bo przyszedł mi SMS rano, że tam jest minus 35%, więc jeśli chcecie spróbować swojej przygody, to ja Wam z Basic Lab, to ja Wam serdecznie polecam te kosmetyki. Słuchajcie, ja mam ich naprawdę dużo. Ja naprawdę część z nich kupiłam. Tutaj jest odżywka do włosów. No jest, już prawie jej nie ma, bo podbiera mi ją mąż. Krem nawilżający na noc, to jest taki bogaty, dość tłusty. Ja Wam mówię, że ja tego używałam na noc, bo on się nie nadaje, moim zdaniem, jako krem pod makijaż. Tu jest właśnie to serum regenerujące, sprężystość i odbudowa, też bardzo, bardzo Wam je polecam. Mam jeszcze, tu jest właśnie serum antyoksydacyjne. Proszę bardzo. Tak. Tu jest kolejne serum. Także ja tego mam naprawdę sporo. Ja sobie to podzieliłam, jak to używać i mówię, kubka na dzień, kubka na noc i 15 minut wystarczy na to, żeby to fajnie, no 15, no mi trochę dłużej schodzi, bo ja mówię, zęby, to tam rozkładam sobie to, żeby się to wszystko ułożyło, nie jedno bezpośrednio na drugie, tylko jedna chwilę tego czasu. Wy też tak macie, tylko to trzeba organizacji i uporu. No i ja myślę, że właśnie takiej codzienności, dzień w dzień to stosować i zobaczycie, że Wasza skóra nie będzie szara, obiecuję Wam to, nie będzie odwodniona, to też Wam obiecuję, będzie nawilżona, rozświetlona, działa, to naprawdę działa, dziewczyny. Także jeśli kogoś zachęciłam, wejdźcie sobie na stronę Basic Lab, przeglądnijcie, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Mój obiad dzisiaj wygląda tak, to jest botwinka z Thermomixa, ugotowana w Thermomixie piernikiem z własnych buraków, z ziemniaków, że tak powiem, od chłopa, moja marchewka, cebula tak samo jest moja, no i oczywiście czosnek, bo jak mówiłam, w większości tych dań tutaj jest cebula i czosnek. Troszeczkę masełka, proszę bardzo. Wygląda smacznie i naprawdę smakuje. Mój mąż przed chwilą zjadł cały talerz, powiedział dziękuję, pyszne było. No i tak, Emilia już wróciła, słuchajcie, zjadła wszystko, co jej dałam, także teraz kopytek jej zrobiłam z masełkiem, z bułeczką i będzie sobie zajadała. A ja co? A ja będę dalej kucharzyć, gotować jeszcze w pralce, mam jedno pranie w suszarce, się suszy jedno, także co? Życie. Dobra, słuchajcie, jedziemy, o! Jedziemy po, dzwonię tymi kluczami w kapciach, jedziemy do paczkomatu, ale jeszcze takie pytanie, czy... O, Emilia idzie. Czy wasze psy też jeżdżą z wami, choć gdzie? Ale jesteś różowa w tym ekranie. Dobra, muszę was zapiąć jakoś i będziemy jechać po tę suszarkę do grzybów. Zabrała go, ale to tylko dwa kroki, także spoko, może jechać z nami.
Nie, Fiduś? O.
W końcu możesz.
No i dobra, w ten sposób wygląda właśnie ta suszarka do grzybów i innych Silvercrest, także z Lidla. Tak to wygląda. 5 poziomów, na razie więcej nic nie wiem, będę czytać. Suszarka spożywcza, tak to się nazywa. Moc, wszystko macie tu. Będziemy sprawdzać, Emilia, nie? Oczywiście tutaj tester. Potniemy w weekend może marchewkę. W weekend marchewkę.
Tańczę!
Emilia tutaj się no, cieszy, bo Madzia przysłała nam namiary na marzonetki, a Emilia bardzo, bardzo chce tańczyć.
I będę ale nie wiem, czy to mi się uda, bo będę przerzucać od koleżanki do koleżanki papier.
Emilciu, to są ćwiczenia, kochanie. Dopiero w październiku się tam zaczyna wszystko. Będziemy widzieć, poczytamy, popytamy z tatą Emila. A jeśli chodzi o suszarkę, no to mówię, testy też będą. Może pomoże mi mąż w weekend to ogarnąć jakoś. Ja tak trochę się zastanawiam, bo ja tą suszarkę wzięłam z polecenia.
No a tu się, no.
Włącza. Wzięłam z polecenia Kasi In, na pewno znacie jej kanał. Ona właśnie mówi, że od lat ją ma i jej służy, także no, mam nadzieję, że i u nas się spisze. Ja bym chciała właśnie wysuszyć te moje warzywa i kiedyś grzyby, może jakieś śliwki, jabłka. Będziemy testować. Dobrze, to jak pije chomik, to niech pije, będzie słychać, że on tam gdzieś jest. Słuchajcie, ja się przyszłam z Wami już pożegnać, bo zabieram się znowu za kopytka, bo już będzie Brian, za chwilę będzie też Filip. A godziny już naprawdę zleciały i żeby potem Wam...
Mamo, chomik znowu się pospinał i spadł.
Oj, oj. Mamy kaskadery. Te chomiki to normalnie chodzą po tej klatce, tak, i spadają raz za razem. No ale tak lubią. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego weekendu. U nas chłodno. Powiem Wam, że już rano było chłodno i teraz też ten wiatr taki zimny, przeszywający. Także dajcie znać, jak tam u Was. Pewnie gdzieś pada miejscami deszcz. An, Fido się z Tobą żegna. Miłego weekendu i do zobaczenia już w poniedziałek.